Włodku, Włodku, uuu, Włodku, Włodku.
Tak.
Posłuchaj mnie, bo pomyślałem sobie tak, przecież mamy już dwadzieścia albo kilka więcej lat. Najwyższa pora, żeby coś zarobić. Do okrągłej liczby jakiejś dobić, już nawet pomysł mam z tym związany. Mam twoją uwagę jeszcze, mój kochany?
Tak, tak. Słuchaj, jakby tak nakłonić widzów do wpłacania na nas kaski, moglibyśmy w końcu taplać się w bogactwie, żyć w jakimś hrabstwie i nic nie robić cały dzień. Fajnie, nie?
<laughs> Fajnie, stary, no! Zajarzyście!
Zajarzyście?
Stary, ty wiesz, Elesi robią nową akcję. Już nie mogę być raperem. Teraz muszę być dżentelmenem. A co jest, świeżak?
Dzień dobry, panie Tomku!
Dobry, dobry.
Przesyłeczka do pana!
O, dzięki. Nice!
Push the tempo, push the tempo, push the tempo, push the tempo, push the tempo.
Wyglądam już jak gentleman, teraz czas zacząć mówić jak gentleman. O Wiktorze, może napiłbyś się ze mną mojego najlepszego bourbonu? Już grubo po dwunastej. No, pięć po. Najwyższy czas.
Hey, hey, everybody, let's have some fun. You only live but once, but when you're dead, you're done. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I let the good times roll. Don't sit there mumbling and talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I let the good times roll. Hey, hey, Mister Landlord, lock all the doors. When the cops come around, tell them the joint's been closed. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're
O cholera! Już piąta po południu!
Janie, przekaż połowę środków z mojego konta na Kajmanach na dom dziecka w Sieborowicach. A za drugą połowę kup kubki i koszulki na kapsel kropka p l i rozdaj potrzebującym. Tak, masz pięć minut. Bo widzicie, nieważne jest, co robicie, by stać się prawdziwym dżentelmenem. Jeżeli nie, nie pomagacie innym, na pewno się takim nie staniecie. Żeby być prawdziwym dżentelmenem, trzeba pomagać innym. Potrzebującym i tym mniej potrzebującym. To jest wyznacznik prawdziwego dżentelmena. Karol i Włodek. Tym filmem chciałbym Wam serdecznie podziękować za sześćset odcinków, za to, że poprawiacie humor, za to, że miło się z Wami wstaje przy co tak wcześnie oraz za całą tą akcję, za akcję w dwa tysiące jedenastym roku, za w dwa tysiące dwunastym odpowiadająca raperom oraz tą tegoroczną. E, przy okazji tym filmem chciałem w jakiś sposób nawiązać do ostatniej akcji i pokazać Wam, że to, co robicie, uważam za coś naprawdę dobrego. To tyle. Yy, jeszcze chciałem dodać, zazwyczaj to Wy robicie filmy, dlatego ten film jest specjalnie dla Was yy, na Wasz sześćsetny odcinek. To przy okazji jest też Wasze święto, bo to Wy już sześćset odcinków robiliście, dwa i pół roku, dwa i pół roku pracujecie, więc myślę, że jest to coś dobrego od widzów dla twórców.